No ale druga była sprawna, co ty pierdzielisz i ty.
W wieży sporo jest do zrobienia. Mam nadzieję, że uda ci się znaleźć trochę czasu, żeby spojrzeć na tablicę.
Ale się muzyka włączyła.
Mhm.
Du, du, du.
Chyba będzie jakiś dobry finish, jak muzyczka jest taka, nie? Tak kurwa, wiesz, jak to się nazywa ten amerykański serial? Kurwa, nie pamiętam. Chciałem mówić, że to taka muzyczka była.
Amerykański serial? Przyjaciele.
No, no, no. To była plaża, ratowniczki.
Po prostu chyba ratownicy, nie? Jakoś to się może nazywało, nie?
<laughs> Nie, Słoneczny Patrol.
O, Słoneczny Patrol, no, no, no.
Mhm. No to tak troszeczkę mi, no, to tak mi to przypomniało.
Ogarniam, o co chodzi. Tylko dupy nam brakuje.
No. Nasza dupa na razie pracuje w kamieniołomach.
To by... Tak.
<laughs>
Dopóki nie weźmiemy ją na misję fabularną.
Ja pierdolę, nie.
No.
<laughs>
Nazywa się Skorpion i napierdalała się przed apokalipsą gdzieś tam.
Co?
No.
A jej drugorzędna ksywka to Tequila.
Tequila. <laughs>
Taekwondo, kurwa, jej podobne trochę, nie?
Taekwondo, tequila, taekwondo. O, tak powinno się zwać w sumie, no. TT.
Nie, no to ukryty talent.
TT byśmy ją wołali, TT.
Tequila powinna się nazywać latający smok, ukryty, nie wiem, ukryty kameleon, nie? <laughs> Ona jest taki człowiek śmieszny.
Z pijanym stylem po tequili.
Hmm? Co stylem?
Wiesz, tequila z pijanym stylem, no. Styl pijanego mistrza.
Nie, to nie pasuje. Nie, nie, nie. Też nie, to musiałaby pić, ona taka nie jest.
Jeśli masz chwilę, to chciałbym połączyć cię z kimś, kto bardzo chce z tobą pogadać.
O, ciekawe kto.
Kto taki?
Czy to Kyle Crane?
A kto pyta?
Wszędzie nas znają.
Mam na imię Troy.
Co?
Przewodzę niewielkiej grupie ocalałych z Sektora Zero. Mówimy o sobie
Ale
Co?
Szari.
buta zapier... Policja.
Sektor Zero jest kompletnie odcięty. Crane, zanim przywróciłeś łączność radiową, nie wiedzieliśmy nawet,
Sektor Zero?
Jo, zaraz tam pójdziemy.
czy ktokolwiek inny w mieście pozostał przy życiu.
<laughs> Idziemy tam, tak.
Chciałam tylko powiedzieć, że jesteśmy bardzo wdzięczni.
Kurwa.
Dałeś nam nadzieję.
Cieszę się, że mogłem pomóc.
Jeśli my moglibyśmy jakoś pomóc tobie, Crane, po prostu nam powiedz.
Kurwa, nie w tą stronę. A tu są policje. Policje to są, ja muszę otwierać.
Patrz, mogliby nam misję ogarnąć, no. Wystarczyłoby powiedzieć. Poza tym jest ich mało. Jak na moje to bym jak tego Raisa ludzi rozpierdzielił w drobny mak. Jedna pałka i dawaj.
Poczekaj, bo próbuję otworzyć radiowóz.
No.
Kurwa, ty szmato zajebana.
No ja czekam znowu. Nie wiem, gdzie się tam włóczysz. Bogdanku.
Bożenka ma swoją misję z zombiakami, tak? Jak widzisz jakiegoś zombiaka, który lata, pamiętaj, tam był Bożenka. Albo Bożenka nadchodzi, że jak widzisz jakiś zombiak leci przez kurwa, wiesz, a przez... Otwieram ten, a radiowóz i...
Przecież ty 10 godzin będziesz tu chodził, jak tam 260 metrów jest.
Kurwa.
Ty 70 nie mogłeś przejść na początku filmu, no.
No. No to dawaj B, sobie na B. Ej, zombiak przede mną ucieka.
Przecież wziąłem ci na B. Tam jesteś B.
No nie mogę na B.
No. Dawaj.
Idź pod miejsce, właśnie, pod miejsce misji wtedy, a nie, że biegasz gdzieś dookoła. Kurwa.
Zadanie wykonane.
Biegam, poczekam.
Teraz tylko...
Jakiś gał na 260 metrów ode mnie.
Czemu znowu ominąłeś?
Kogo ominąłem? Przecież to samo się omija.
Opowiadał coś na tym.
Bądź na bieżąco z fabułą, to nie będziesz musiał tego słuchać, no. O!
Ale ja lubię to słuchać, lubię jak to przelatują. No i co, mam tam iść?
No tak, podejdź.
<laughs> Masz peta, ja nie wchodzę do budynku, w którym się pali, kurwa. W czym problem, generale?
Marsz!
<laughs> No pali pan w budynku, no jest kurwa.
Marsz! Za ojczyznę!
Marsz. O, raz, dwa, raz, dwa, raz.
Za ojczyznę! Za ojczyznę!
Nieźle. Nie tylko zrobiłeś to, co zlecił ci Karim.
<laughs>
Udało ci się też wrócić w jednym kawałku.
O, bracia!
O.
Brawo.
Dostanę teraz antyzynę?
Dawaj.
Wydawało ci się, że to mi wystarczy? Masz jeszcze sporo do udowodnienia.
Co za łaj cicho, patrz.
Słuchaj, naprawdę potrzebujemy leku.
<laughs> Ale śmieć.
Daj mi go teraz, a ja wrócę i zrobię, co zechcesz.
Dostaniesz antyzynę wtedy, kiedy ja powiem, ani sekundy wcześniej.
Czego najebać jednak, no. Plan B, Bożena.
Powinieneś jednak wiedzieć,
Rozpierdalamy mu łeb?
Tak, rozpierdalamy mu łeb.
że jestem rozsądny. Zrób to, o co
<laughs>
Ja mam nawet kija
cię
To mi się podoba.
takiego.
proszę, a dam ci nie jedną, a dwie skrzynie antyzyny.
A ja mam gwoździa.
<laughs>
Dobra, niech będzie.
Śmieciu.
Co mam zrobić?
Ta robota różni się trochę od zabawy z antenami. Będzie ona wymagać trochę więcej perswazji, umiejętności narzucenia swojej woli, tworzenia własnych zasad. To sprawia, że jesteś mężczyzną. Czy jesteś panem swojego losu, Crane? Czy też jesteś tylko czyjąś kukiełką? Wydaje mi się, że znam odpowiedź. Pogadaj z Karimem, zobaczę, czy warto tracić na ciebie czas.
Kurde. Nie wiem, czy my będziemy chcieli tracić na wasz czas, no. Ogólnie.
A, pytanie coś ciekawe.
No pierdziele, co za łby.
No to tracimy. Dobra, dowiedz się, jak dotrzeć do osiedli.
Ty, oni tutaj gdzieś nie mieli tego?
Zastanawiam się, czy te jebane
O,
Aha, trzeba
gry nie
sklepikarz, właśnie.
information.
Uwielbiam sklepikarzy.
Information trzeba.
O, tu otworzyli, patrz. Możemy zwiedzać więcej mieszkań.
Tej Kari ma chyba jakąś misję. Jak otworzyli? Nie mogę wyjść. A mogę, dobra. Bo to jest Ej, tego nie było.
No, otworzyli tam trochę dalej.
I on ma broń. A ja taki bogaty.
No.
Człowieku, ja mam już prawie 9 koła.
Kurde. Sami coś 9 koła.
To chyba na sobie. Co z tymi pokojami tak się zachwyca?
A!
Nie wierzę.
<laughs> Nie!
Przepraszam.
Myję się!
<laughs> Ja nie wierzę.
Zamknij! Zamknij za sobą!
Ej. Przepraszam pana dziadka.
<laughs> Pana dziadka.
Tak sobie wiesz, idę, mówię, gdzie ty poszedłeś, a ty kurwa w tym czymś siedzisz.
O, patrz, jakie zajebiste, ty.
<laughs> Się różnisz.
Jak wyglądam?
Nie mogę, jeszcze się bardzo... Mogę wejść? Halo?
Tak, dawaj. Próbuję czegoś nowego.
Dobra.
<laughs>
O kurwa, patrz, tak wyglądałeś, patrz.
Ej, kucnij se tak. Jak to wygląda? Trochę do przodu, trochę do przodu. I na małysza, na małysza. <laughs> O kurde, na małysza. No, noga ci wchodzi do kibelka, no ale tak to...
O! O!
<laughs> Zaraz się teleportuje normalnie.
A, to czekaj. Na przekątną.
<laughs>
Dobra, wystrali się, idziemy, robiliśmy się. Dziękuję za toaletę, panie, połamane ręce.
<laughs> Ja pierdzielę. Boskie to było, boskie. Uwielbiam, no.
Ale masz laptopa, możesz na tym grać w gry, ej. Ale masz mołotów, jakby to podpalić, można to palić? A ten z fajką, nie?
No patrz.
Ten ze ćmikiem, a tu koktajle.
Zaraz byśmy tu rozpierdzielili.
Ale by to pierdolnęło. Dobra, idziemy.
Jak na stacji benzynowej. Ej, tutaj chcę misję jakąś dać, no patrz. Karim, nasz stary kolega.
No mówię, chodź.
Przyjacielu, Rais cię lubi. Widać to.
Ta, a po czym?
O, ja też bym mu łeb rozjebał.
Bo wciąż jesteś pośród żywych. Zadanie, które mam dla ciebie, jest banalne. Musisz tylko odebrać kilka paczek z paru pobliskich osiedli.
Których konkretnie?
Pierwsze to warsztat Jafara. Jest na wschód stąd. Pamiętaj jednak, że nie wszyscy, z którymi będziesz rozmawiać, będą chętni do współpracy.
A Syberii.
Potrafisz chyba być przekonujący, co?
I gówno.
No, no, no. Coś popierdolił. Ej, a wcześniej nie wchodzimy tędy? Chyba tędy my wychodzili. Ty, jakieś strzały słyszałem. Rewolucja się zaczęła.
Chcesz do nas przystać?
Ja bym dokończył.
Bez jaj. Nie wytrzymasz 5 minut.
Moment, bo mnie coś...
Do mnie, Pecie, mówisz, że ja nie wytrzymam 5 minut? Chodź tu na solo, kutasiarzu.
A wytrzymam.
No, 1 na 1. Jest 11:36, jak coś.
Idę, idę.
Patrz, masz zegarek. 11:37 teraz, no.
U mnie 36. O, 37.
Tak? <laughs> Masz spóźnioną grę trochę.
Szczerze mówiąc, fakt niedotrzymania
<laughs>
Jo, chyba tak.
słowa przez Raisa mnie nie zdziwił.
Albo mi pospiesza po prostu ta gra.
No to jest w innej strefie czasowej.
No.
Czasowej.
Ej, dawaj tego, zlecimy. Nikt na niego nie patrzy.
A to jest murzyn jakiś fajny.
I go w łeb. Ip, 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 ip.
Nie, bo ja też jestem murzynem, nie mogę, wiesz? Żebyś nie wiedział. I biegam ze swoim białasem.
Dobra. Tak, braterska krew. <laughs> Szybciej mnie najebiecie niż siebie nawzajem, mówisz.
<laughs> No, dokładnie. No, skaczemy! Woohoo!
Mimo jakbyśmy się znali od dzieciństwa. <laughs> No.
A ja on dopiero był poznany, no. To ja jestem zagrożony. Ogółem.
Trudna kurwo.
Gdzieś mamy iść. O, znowu z GRE się chyba skontaktować, tak mi się zdaje.
Ty kurwy.
Co o tym myślisz, Bożena? Będziemy się z nim kontaktować, opłaca się?
Czego? Tak, idziemy, idziemy. Chyba fabułę robisz. Kurwa, nie mam apteczek.
Gryry. Znaleźć ciebie Logan. O, gryry.
Ale mnie uratowałeś. Nie, nie mam apteczek i bym zginął.
Tu Crane.
Raportuj.
Mam kolejne zadanie od Raisa, ale tym razem będzie niemiło.
Spoko serial by z tego czegoś był.
Kazał mi wymusić
No.
Oglądałbym.
haracz od okolicznych grup ocalałych.
Po prostu rób, co ci każę, żeby nie stracić kontaktu.
To byłby serio byłoby fajne, bo byłby akcja z zombiakami
Pamiętaj, jaka jest stawka.
A no mogłoby być.
Te, bez odbioru.
Wiesz, co by było fajnym serialem albo filmem?
i jakieś tam inne rozterki.
Until Dawn.
Jeszcze nie.
Until Dawn.
Nie znam.
Until Dawn. Zajebisty horror gierka, no.
Ja nie mam broni.
Szkoda, że na PSP tylko ona jest i na Xboxy chyba.
O.
I ogólnie nie wiadomo, czy w ogóle jeszcze jest. Ale jak tak oglądałem sobie, jak ktoś wyszkoliło to i ktoś grał, to spoko.
Czego muszę apteczkę zrobić.
<laughs> Skubany będzie wyszywał tam. Produkcyjny, produkcyjny, produkcyjny. <laughs> Ja pierdzielę.
<laughs> Ja się świetnie bawię. A pan, panie generale?
Widzę.
Bo ja się muszę wyleczyć.
Jakbyś w rugby grał.
Gonią cię.
Ty, u mnie jest podobnie, patrz. Kurde, nie poszło jak powinno ogólnie. Bo one niektóre też tak wylatują od pierdolnięcia pałką, no.
Kurwa, no biegnij.
O, tutaj coś sprzedają. Uwielbiam kupców,
Karim, jestem na miejscu.
Trochę ci to zajęło.
sprzedawców, no.
Sprężaj się z robotą. To dopiero pierwszy przystanek.
Twoja stara. Co on myśli? Że my mamy na wypożyczeniu?
Mam teraz coś naprawdę wyjątkowego.
Nogi w dupie mamy, co? O. Ty, ogólnie on jakby chciał mi sprzedać narkotyki przez chwilę, no.
Jop.
Tak ogółem.
Ja nie mogę sprzedać wszystkich tych, zostawiam sobie noże.
Ty jesteś Jafar?
A kto chce wiedzieć?
To nieistotne. Ważne jest to, że przysłał mnie Rais, a także to, że
Właśnie stara chcę wiedzieć.
Jafar.
wisisz mu forsę.
Nigdy cię wcześniej nie widziałem. Skąd mam wiedzieć, że nie jesteś jakimś przybłędą?
Patrz, nawet ma plakietkę Jafar.
Odwal się!
Co powiesz na to, żebym połamał ci obie nogi i powlókł przez miasto, żebyś mógł osobiście obgadać tę sprawę z Raisem?
Niby Afar tylko widać, ale...
Na pewno ci wszystko ładnie wyjaśni.
Okej, Red. Już widzę, że jesteś jednym ze zbójów Raisa.
O, ale gram głośny. Znaczy groźny jest, jak cholera, no.
Tylko oni mają takie gówniane charaktery. Masz, oto moja forsa. Bierz ją.
A następnym razem...
Przywitam cię jak najmilszego gościa. Mi kasa, su kasa. Tylko nie rób mi krzywdy, dobra?
Dupasa. Do dupasa, nie skończyłeś.
Ten ogólnie, no to teraz haracze widzę zbieramy.
No. Ja to przeszukuję.
Slim, to ja. Musiałem staruszka
Czekaj,
O.
postraszyć połamaniem nóg.
I zadziałało, czyż nie?
czekaj, ja przeszukuję.
Następny przystanek to osada rybacka.
Co to za kurwy?
Kieruj się na wschód, do wejścia do tunelu.
No coś tu było.
Ich przedstawiciel zawsze tam na nas czeka.
Kwa śmietniki, chuj. Chuj w te śmietniki. Oj, handlarz tu jest, dobra. Oj.
Rozwiąż mnie, proszę!
Kurwa, słyszę strzały.
Nie zapominaj o nas! Dziękuję ci.
Tak, ja strzelam.
Gdybyś się nie zjawił, byłbym już martwy.
A czemu on tu się...
Ludzi Raisa tutaj ogarniałem.
Ej, dobra, bo ja w ogóle nie mam broni, co jest? Jak ktoś wyskoczył, dobra, ale mam stopy. Dam sobie radę. Jest fajnie. Ja wszystko wyjaśnię nogami, patrz.
Super.
Jak znów mnie upierdolił śmietnik. Spotkać się z kurierem przy wejściu do tunelu. Gdzie jest wejście? W sumie podglądam samochodu, to idziemy tam.
No, z jakimś kurierem mamy się spotkać.
Dobra. Kto szybciej przyda...
O kurde, chciałem się zapierdzielić kijem.
<laughs> Kto szybciej na miejscu docelowym misji, ten... Nie wiem.
Crane, brachu, jak ci idzie?
Zajebiście.
Załatwiam sprawy dla Raisa. Ma dużą władzę i ludzie się go boją.
To jest kurde fakt. Słuchaj, stary, czasu mamy mało. Kończy się antryzyna i wstyd przyznać, ale zaczynam się bać.
Staram się jak mogę, Brecken.
Wiem, wiem. Rozumiem. Chcę, żebyś wiedział, o co idzie gra.
Też jestem zarażony, pamiętasz? Nie brak mi motywacji.
Hop.
Dobra, dobra. Mam tylko nadzieję, że szybko wrócisz do wieży.
Lepszym parkurowcem, kurwa. No tak to nic.
Bożena Prokurowiec?
No a jak człowiek to skacze jak małpa. Kopie zombiaków po mordach jest git. Aż sobie psiknąłem. Ach, czy prawda. Kurwa, nie da to.
Wcisnąłeś sobie, mówisz.
Nie da się do góry skoczyć. Ach, tak. Ale się psika, fajnie. Aha. Coś pominąłem, kurwa?
O, tutaj jest. Do tunelu tu można wejść.
No niby to, a pod ziemią. Aha. Kurde, pominąłem tunel, myślałem, że tam nic nie będzie.
Bo tu są zamknięte policyjki, moment. Muszę je sobie otworzyć.
Co? Ja lubię policyjki.
Tylko musiałem zombiaków zabić. Nie mam wytrychu, no pojebało was.
Ja drugą robię.
Ja próbowałem z buta, ale się nie otworzył.
Łomem spróbuj, nie masz łomu.
Nie mam.
Otwarte. Nie.
Dobra, moja otwarta. Nóż. Zajebiście.
No kurde, same dobroci.
Tu nic nie ma. Mogę ulepszyć nóż? Zobaczmy. 6.
O, tu jest jeszcze jedna policja. Yippee. Teraz pistolet dostałem, no super, poluju.
Dobra, ulepszyłem sobie nóż. Biegnę.
Sikiereczka, sikiereczka. To powinna robota robić, a nie. No. Dobra, dawaj, no idziesz tutaj.
Siekiera?
Ile można na ciebie czekać, ja nie wiem.
No ja.
No już otworzyć tylko wóz policyjny.
I nie. Dobra. Dobry.
Gorzej niż źle, jak widzę, jak ty chodzisz <laughs> po tej mapie.
Generale. <laughs>
<laughs> Tutaj masz ten. Weź co tam jest. I liziemy. Niby mamy wejść tutaj i coś zrobić.
Kurwa, ale nóż fajny.
O, zameczek, nie oprę się.
Policja. Wstać.
Ja nie chcę być policją, ja chcę być bandyta.
Skurwysyny.
Bandito, bandito, o.
O, wódeczka. No i git.
Puste. Poluj to prałem.
Dobra.
I co tutaj? O, fioletowa. Trudny.
Ja chcę otwierać skrzynię też, kurwa.
To masz. Otwieraj.
A za pierwszym razem. No to chyba trudny, tak?
Tak. A ja cię pokopę w głowę. Masz Bożena, gin, gałganie. Jeb, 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 jeb cię.
Otwarta.
Lamusie.
Widziałeś, jaki jestem dobry?
A. I po żebrach cholernika. Lecimy.
Zamknięte, kurwa.
Tutaj, z tej strony. Gałgan jesteś tyle. Buta.
Z buta, kurwa.
Co jest? Ej, a, o.
A też Helga.
Ale mu flaki wystają. Co jest? Wybuch rąbany.
Karim, w życiu czegoś takiego nie widziałem.
O kurde.
Wielki, nadęty, zarażony właśnie eksplodował.
Ta, nazywamy ich purchawami. Nasi chłopcy używają ich do zabijania innych zarażonych.
Aha, fajnie, że nas ostrzegłeś.
Strzel do nich, a rozwalą wszystko w promieniu 3 metrów.
Lamusie.
Kpisz sobie?
Zachowaj dystans, a wszystko będzie w porządku. A co z Kurierem?
To nie jest ciebie ziomeczek, kurwa.
Był tam?
O, policja! Nie otwarta.
Nikogo tam nie było. Same zombiaki.
Dobra, musisz więc chyba iść prosto do wioski. Szukaj gościa, który nazywa się Gursel.
Ostatni głos. Ilu kurwa w rodzinie?
Guzel. Kurde, no nie można tego odblokować, no pierdziele.
Wypierdalaj, szmato. <laughs>
Ty, no nie mogę odblokować tego, Bożena.
Mogę ja?
Ty to jesteś specem, no.
Odsuń się.
Ty tam umiesz takie zamki, no. Praktyka od dzieciaka podobno.
Mhm.
Cicho bądź. Nie widzisz, że coś robimy, lamusie?
Otwarty.
Kurde, Bożena, tutaj jesteś jednak gość. O, łomek.
Dobra. Tak.